Vivace RF, czyli radiofrekwencja mikroigłowa, jest to najlepszy pozalaserowy zabieg w medycynie estetycznej. Wyjątkowy sposób na ujędrnienie i modelowanie skóry, czyli tak zwany lifting bez skalpela. Może być wykonywany nawet w lecie w okresie intensywnego nasłonecznienia. Na około pół godziny przed rozpoczęciem terapii znieczulamy skórę pacjenta specjalnym kremem. Zabieg polega na nakłuciu skóry przez specjalnie zaprojektowaną głowicę urządzenia z 36 sterylnymi elektrodami mikroigłowymi. Efekty działania zobaczymy już po pierwszym zabiegu. Będą one narastać z każdym powtórzeniem, a jeżeli chodzi o efekt zagęszczenia skóry, jest on porównywalny nawet do zastosowania lasera frakcyjnego CO2. Po zastosowaniu radiofrekwencji mikroigłowej skóra jest bardziej zagęszczona i napięta, przez to wygląda młodziej, poprawia się i zarysowuje owal twarzy, pory skóry ulegają zwężeniu, zmarszczki zmniejszają się, są mniej widoczne, poprawia się wygląd górnych i dolnych powiek. Po terapii Vivace RF gruczoły łojowe ograniczają swoją aktywność. Jednym z najważniejszych wskazań są blizny potrądzikowe, które stają się mniej widoczne. Przeciwwskazaniem do zabiegu jest uogólniony lub miejscowy stan zapalny, aktywna choroba nowotworowa, choroby krwi i stosowanie leków przeciwkrzepliwych, ciąża.
W okresie dojrzewania miałam bardzo głęboki trądzik z obszernymi bliznami. Robiłam sporo zabiegów, peelingów, żeby usunąć blizny, jednak mimo to sporo tych blizn zostało. Dlatego zdecydowałam się na ten zabieg. Zabieg po znieczuleniu był bezbolesny. Skóra jest napięta delikatnie. Zdecydowanie polecam.
Zapraszam do Centrum Medycznego BeA Beauty Clinic, dr Beata Sikora-Miłowska.